Nazywam się Magda Mucha. W tym roku mija dwanaście lat, kiedy wykryto u mnie guza mózgu. Koniecznie musiałam poddać się operacji ratującej życie. Operacja się udała, ale niestety straciłam wzrok. W moich oczach jest coraz jaśniej. Pomogły terapie, które przebyłam za granicą. Ale to jest wciąż mało. Oczywiście to jest moje największe marzenie, by choć trochę odzyskać wzrok, by zobaczyć moich najbliższych i świat, który widziałam przez większość życia. Po wakacjach chcę kontynuować dalej terapię wzroku E M O S T. Mam nadzieję, że choć trochę pomoże mi zregenerować nerwy wzrokowe. Teraz medycyna idzie tak szybko do przodu, że wierzę w to, że znajdzie się taka metoda, która kiedyś mi pomoże, bym mogła normalnie żyć, spełniać swoje marzenia. Jeśli chcesz mi w tym pomóc, proszę wesprzyj moją zbiórkę. Dziękuję i pozdrawiam.